Dobrze. No, jeszcze raz. Hop. Hop, mocno. Hop. Dobrze, trzymaj. No, hopa. Hop. Dawaj. Dawaj to. Szybko. No, hop. No musisz. No. No hop. Chodź tu, wróć. Ares. Chodź. Dawaj. Dawaj to. Dawaj. Dawaj. No hop. No hop. Hop. Dawaj. No hopa. Dawaj to. Hop. No hop. No co, ty nie masz siły? No, dawaj, tu. No. No, mocno. Szybko. Dawaj. Dawaj. No, hop. Dobrze, trzymaj. Zabij. Dobrze. Dawaj. Dawaj.